Moi drodzy, obiecałem pokazanie szukania oszczędności i pokazanie takiego prostego, prostego logicznego myślenia a propos asystenta N P K i w tym przypadku słonecznik. Proszę popatrzcie. Mam sobie tak naprawdę pole. Wybrałem, założyłem, tak jak mamy przeciętnie przy słoneczniku. Gleba lekka, lekko kwaśna, bardzo niski azot, bardzo niska siarka, tak jak w tym roku się to trafia, bo jest to, jesteśmy po bardzo mokrej jesieni i zimie. Średni fosfor, średni potas, średni magnez, bo to jest możliwe i to jest uczciwe. I teraz przejdę sobie dalej. Mam pole po pszenżycie, zostawiłem słomę na polu, było osiem ton z hektara, bo w Polsce często się sieje słonecznik właśnie po oziminach. I teraz mam system płużny, chciałbym trzy tony z hektara i dałem, zobaczcie, czterdzieści ton przeciętnego obornika na hektar. I teraz co się stanie? A propos szukania oszczędności. Gdy wejdziemy na wykres, to zobaczycie, że ten słonecznik praktycznie rzecz biorąc ma full potasu, ma tak naprawdę bardzo dużo już azotu, fosforu i tutaj, co jest najbardziej śmiechowe, że w tym układzie, gdyby zrobił taki numer, żeby dać struwit, czyli sto kilo fosforanów podsiewacz plus sto kilo kizerytu, to mielibyśmy naprawdę bardzo dobre, optymalne rozwiązanie. Zobaczcie, jeżeli ja sobie wezmę w tym momencie nawóz fosforowy, wybiorę sobie zwykły polski, a niekoniecznie polski, bo to akurat rzeczywiście nie ma znaczenia. Wezmę sobie taki nawóz i dam go, podciągniemy pod sto kilo. O, mogę, jak widzimy, nawet mniej. I do tego sobie dołożę w tym momencie magnez, czyli wezmę sobie jakiś tam kizeryt, tak? Może być nawet taki. I dam sto kilo. To teraz zobaczcie, co się stanie. W tym układzie praktycznie brakuje mi tylko magnezu i brakuje mi tylko siarki. Tylko i wyłącznie. Do czego zmierzam? Do tego, że jakby nie patrzeć i jakby nie analizować, w takim rozwiązaniu mam w miarę proste nawożenie. Mało tego, tutaj jak widzicie wychodzą bardzo duże potrzeby względem siarki. Dlaczego? Dlatego, że asystent jest tak skonfigurowany, że przy siarce niskiej i bardzo niskiej dawka siarki jest podbijana o czterdzieści do pięćdziesięciu procent do góry po to, żeby ta siarka się nam uzupełniła na przyszły sezon. Jeżeli chodzi o magnez, ta sama historia. Ja celowo podbijam, bo magnez w, na polach, gdzie mamy, uwaga, magnez niski lub bardzo niski lub średni, zawsze podbijam do góry. Na upartego, jeżeli zostanie na tej wartości, która jest teraz, tak, to mówiąc wprost, E, nic się nie stanie, plon też urośnie, ale za rok spotkacie się, że na tym polu będzie nadal, uwaga, magnez na poziomie średnim albo nawet niskim, siarka nadal będzie nisko. Dlatego właśnie zawsze powtarzam, że asystent jest tak ustalony, żeby promować wartości wysokie i bardzo wysokie, bo tam wtedy bardzo mocno redukuje dawkowanie nawozów. Natomiast tam, gdzie jest zaznaczone niski i bardzo niski, rzeczywiście dawki są bardzo mocno podbijane do góry i jest to zrobione przeze mnie w sposób całkowicie celowy i przemyślany.